Witam Państwa bardzo serdecznie, Onefuturia, Wróżka Chandra. Na czwartek, na piątek wiadomość od aniołów, czyli moje przesłania anielskie dla każdego znaku zodiaku. Baran. Nagradzaj się. Ostatnio dużo od siebie dawałeś, czas więc, żebyś i ty coś otrzymał. Znajdź chwilę, by się nagrodzić. Równowaga dawania i przyjmowania jest niezbędna dla utrzymania stałego, wysokiego poziomu energii, nastroju i motywacji. Barany, nagradzajcie się. Przede wszystkim ta karta też opowiada o tym, iż dla Was ten tydzień mógł być bardzo, bardzo ciężki fizycznie, jeśli chodzi o pracę, ale też o poświęcanie się innym. Nie tylko się poświęcamy, ale też znajdujemy czas dla siebie, żeby też coś brać. Ten balans równowagi dawania i przyjmowania musi zostać zachowany właśnie po to, by nasze życie było harmonijne i piękne. W momencie, kiedy ten balans jest zachowany, na przykład za dużo dajemy od siebie, a mniej bierzemy, wówczas zaczynają się sypać różne rzeczy w naszym życiu. Dlatego, kochani, wyrównujemy ten balans, nagradzamy się, odpoczywamy, troszeczkę myślimy o sobie. Byk. Czakra serca. Miłość jest najważniejsza. Serce to centrum Twojego fizycznego ja, ukierunkowane przede wszystkim na miłość. Jesteś bezpieczny, otwierając swe serce, by kochać i być kochanym, bo jesteśmy przy Tobie, chroniąc się i prowadząc. Moje drogie byki, jest to dobry czas na rozkwit miłości w związkach. Pamiętajcie, jakieś nieporozumienia wyjaśniamy, nie kumulujemy, ale jest to też dobry czas na zawieranie, na zawieranie nowych znajomości, więc niewykluczone, że znajdziecie tą swoją drugą połówkę. Czakra serca też mówi o tym, żeby pomyśleć o bliskich, których nie ma już wśród nas. Bliźnięta. Praca z energią. Życie bywa elektryzujące, ponieważ samą jego esencją stanowi energia. Twoje ciało to niezwykłe pole energetyczne, na które miłość wywiera korzystny wpływ. Twe dłonie i serce są gotowe, żeby przekazywać uzdrawiającą energię Twoim bliskim. Moje drogie bliźniaki, słuchajcie, pamiętajcie, że musimy też wyrównywać nasze pole energetyczne. Na przykład jeśli się czujemy zmęczeni, to znaczy, że tej energii mamy też za mało, ale ta karta mówi też o, to, o tym, żeby dbać o swoje ciało. I więc jeśli czujecie jakieś zagrożenie, idźcie, przebadajcie się, idźcie do lekarza. Jeśli czujecie zmęczenie, odpocznijcie. Jeśli jesteście przeziębieni, starajcie się to wyleczyć. Więc głównie chodzi o to, to jest takie przesłanie dotyczące przede wszystkim waszego zdrowia, więc bacznie zwróćcie na to uwagę w tych dniach. Rak.
Raki. Już wyciągam. Skup się na służbie. Twoja dusza pragnie radośnie służyć, skąpana w nieustającym strumieniu błogosławieństw, który zaspokoi wszystkie Twoje potrzeby. Zawsze i wszędzie staraj się utrzymywać równowagę między dawaniem i przyjmowaniem. Tu sobie bardzo często się przewija o tym dawaniu i przyjmowaniu, ale skupiamy się na służbie. Słuchajcie, czasami mamy takie różne dziwne pomysły na życie i to nie jest czas, żeby je wdrażać, wdrażać po prostu właśnie, właśnie w takie, w taką, w taką, w taki realizm. I kochane raki, karta mówi o tym, żebyśmy się skupili na tym, co mamy, na tym, co mamy naszym, na naszym dorobku. Jeśli myślimy o zmianie pracy, to nie będą dobre dni na zmianę pracy, lepiej utrzymać się tej starej. Jeśli myślimy o, nie wiem, o zmianach typu remonty czy zmiany partnera, to też nie jest dobry czas na zmiany. Skupmy się na tym, na co, co mamy i głównie to jest przesłanie tej karty. Lew. Okazja do przebaczania. Ta sytuacja przynosi okazję do uzdrowienia, rozwoju i porzucenia negatywnych schematów. Skup się na wewnętrznym boskim świetle i dobru innych ludzi. Pomożemy Ci uwolnić się od myśli, uczuć i energii nie pozwalających Ci przebaczyć, a także wyniesiemy Cię na wyższy poziom spokoju i e, współczucia. Słuchajcie, Przede wszystkim okazja do przebaczenia, karta, karta okazja do przebaczenia mówi też, że być może ktoś z naszego bliskiego otoczenia potrzebuje pomocy od nas, więc, a my tego nie dostrzegamy, bo, bo ten ktoś wstydzi się prosić o pomoc. Są tacy ludzie, którzy ciężko im prosić o pomoc, a potrzebują tej pomocy. Więc rozejrzyjcie się wokoło, czy nie ma kogoś takiego bliskiego, kto nie potrzebuje tej pomocy. Okazja do przebaczenia to też jest ym, karta, która mówi o tym, żeby nie chować w sobie urazy, ponieważ słuchajcie, jeśli chowamy w sobie urazę, to gorzkniejemy i jakby to potem kiełkuje i, i odbija się absolutnie na naszym i zdrowiu fizycznym, i psychicznym, dlatego nie warto tego robić, warto przebaczać. Więc jeśli mamy kogoś, komu należałoby przebaczyć, nawet kogoś, kto nas zranił, to zróbmy to. Nie musimy utrzymać z tym z kimś kontaktów, nie musimy się uśmiechać, być, mówiąc kolokwialnie, jacyś fałszywi, ale przebaczmy tak w sercu, w samej, w, w, w samym sobie, nie na forum, nie przy, nie przy nie wiadomo jakim audytorium, absolutnie nie, ale przebaczmy tej osobie tak wewnętrznie, odetnijmy ją i żyjmy dalej, dalej idąc naprzód, nie oglądając się w tył. Panna.
Marzenia. Łatwiej usłyszysz nasze przesłania, jeśli będziesz regular-, regularnie marzył. Odpręż się, otwórz umysł i pozwól myślom swobodnie płynąć. Obserwuj swoje uczucia, wizje i pomysły. Tak jak oglądałbyś film. Otóż to jest to źródło Twojej kreatywności. E, moje drogie <clears throat> panny, odpoczywamy, marzymy. Nie tylko te przyziemne rzeczy, nie tylko problemy, ale znajdźmy trochę czasu dla siebie i po prostu pomaszmy. Pamiętajcie, że jeśli medy-, zaczynamy medytować, taki wpadamy w taki letarg, pół, pół sen, pół jawa, coś takiego, czasami nam się to zdarza, y, szczególnie jak jesteśmy zmęczeni i się kładziemy do łóżka, to nam się przewijają właśnie różne wizje, wizje i obrazy. Jakbyście się skupili na tym, to pamiętajcie, że nasza podświadomość przesyła Wam, y, czasami właśnie rozwiązania, rozwiązania różnych, y, problemów, dlatego warto też tak troszkę pomedytować i, y, pomarzyć, oderwać się od tej rzeczywistości, y, a odpowiedzi same mogą nam tutaj napłynąć. Waga. Radość. Radość jest najwyższą energią. To magiczne poczucie, że wszystko jest możliwe. Jej źródłem jest wdzięczność za dary, które niesie ze sobą każdy moment. Przyciąga i tworzy obecne i przyszłe chwile na najwyższy poziom. Słuchajcie, moje drogie wagi, absolutnie przepiękna karta, karta marzeń, karta spełnienia, karta obfitości, w zasadzie na każdym podłożu radość, czyli te dni myślę, że będą okupione, okupione to może takie złe słowo, ale będą opływały w radość, radość, więc jeśli, bardzo możliwe, że jeśli czekacie na coś z, nie, z niecierpliwością, to to się wydarzy. Mówię tu o pięknych chwilach, o radości. Więc pamiętajcie, że to są te dni, kiedy, kiedy właśnie radość powinna Wam zawitać i warto, warto też programować się na radość, czyli przyciągać, przyciągać to, co chcielibyśmy, żeby się nam ziściło. Skorpion. Oczyszczaj się i odtruwaj. Z wielką miłością i szacunkiem prosimy Cię, oczyść swe cenne i wrażliwe ciało na Twoją prośbę, bo możemy Ci wstąpić na drogę afirmacji życia, podpowiemy, jak poradzić sobie ze stresem, złagodzimy wszelki żal po porzuceniu dawnych ścieżek. Przekaż nam swe troski, zmartwienia i obawy, a poczujesz cudowną łaskę przenikającą Twe czyste ciało. Oj, kochane moje skorpiony. Nie chowamy w sobie urazy, nie żywimy w sobie urazy, bo to nas po prostu zatruwa. Pamiętajcie, mówiłam to chwilę temu, że żeby nie chować w sobie urazy, odtruwajcie się od takich emocji. Karta też mówi o tym, żebyście zaczęli troszeczkę bardziej dbać o swoje ciało fizyczne, czyli może warto byłoby zastosować jakąś dietę, byłoby zmienić jakieś nawyki żywieniowe, ponieważ wasze ciało może w tych dniach, szczególnie w tych dniach, być osłabione na no właśnie na różne infekcje, takie mówię przyziemne infekcje, ale i psychicznie. Psychicznie też nie chowajmy urazy, bo to nas po prostu zatruwa.
Strzelec. Twórczy projekt. Twoja dusza pragnie wyrażać się twórczo. Podążaj za nami, a natchniemy Twe życie artyzmem i kreatywnością. Twórcza ekspresja napełni Cię witalnością i ekscytacją, ponownie rozpalając w Tobie pasję życia. Moje drogie strzelce, a więc jeśli macie na oku nową pracę, nowy projekt, może nowe przedsięwzięcie, a może w ogóle chcecie przekwalifikować się w jakiś sposób, czy, czy zrobić jakiś kurs, czy skończyć szkołę, czy, czy zacząć jakieś studia, to jest to absolutnie dobry moment, bardzo dobra decyzja na, na właśnie na podjęcie tego typu dzieła. Twórczy projekt mówi o tym, że w zasadzie wszystko, o czego, co sobie zaplanujemy, jest jakby absolutnie w ten czas, jest to dla Was, jest to bardzo dobra decyzja, więc tylko, co mogę powiedzieć, do dzieła, do boju. Koziorożec. Zauważaj znaki. Tak, to niebiosa zsyłają Ci różne znaki na Twojej drodze. Zostawiamy dla Ciebie pióra, monety i inne rzeczy, które mają przypominać Ci, że Cię kochamy i że nigdy nie jesteś sam. Moje drogie koziorożce, zauważajcie znaki, ponieważ czasami y, mówicie, że możemy mówić tak, że modlimy, prosimy o pomoc i tej pomocy znikąd, y, jakby przestajemy mieć wiarę, a to jest absolutnie nieprawda, bo mamy pomoc z góry, trzeba prosić anioły o pomoc, one są po to, żeby nam pomagać, y, tylko musicie to zauważać, ale takie, takie bardzo przyziemne, takie namacalne znaki to są właśnie monety, pióra, które znajdujemy na swojej drodze. Są to takie magiczne przedmioty, ponieważ mówią o tym, że są anioły, są istoty wyższe, które nas wspierają, które nam pomagają, tylko warto je prosić o pomoc, więc niedowiarkom życzę, żeby zaczęły wierzyć, a wówczas ich życie naprawdę nabierze pięknego koloru. Wodnik. Poproś. Poproś nas o pomoc w tej sytuacji, a my natychmiast zaczniemy działać w Twoim imieniu. Podlegamy wielu prawom wszechświata, a jednym z nich jest zasada wolnej woli, która pozwala Ci dokonywać własnych wyborów. Cierpliwie czekamy więc na Twoją prośbę. No i to jest też <laughs> taka karta, przed sekundą mówiłam o to, że mamy wolną wolę, o to, żeby prosić, bo są te istoty i te wodniki, wodniki moje kochane, mamy problem, jesteśmy smutni, sfrustrowani, nie mamy pracy, choroba, może prosimy, może potrzebujemy poprosić o zdrowie czy o dobrobyt kogoś bliskiego. Nie bójcie się, nie wstydźcie się, uwierzcie, naprawdę proście o pomoc. I ta karta mówi o tym, że jesteśmy, anioły są, czyli jesteśmy po to, żeby Wam pomagać, tylko proszę Was, proście, proście nas o tę pomoc, bo my nie możemy wpływać na wolną wolę. Dlatego, moje drogie wodniki, prosimy o pomoc i, i ona mówi, o, ta karta dokładnie mówi o tym, że tę pomoc otrzymacie, tylko trzeba poprosić o nią.
I ryby. Dostrzegaj tylko miłość. Nie zwracaj uwagi na pozorne błędy, pomyłki i nieporozumienia. W każdym człowieku, także w sobie, dostrzegaj tylko miłość. Całkowite skupienie się na miłości przenikającej wszystko przynosi niewyobrażalne uzdrowienie. Ryby, jak już coś mamy na sumieniu, to już koniec. Zapom- za- słuchajcie, każdy popełnia błędy, każdy, każdy, każdy ma coś za paznokciami, ale nie warto się zadręczać. Ważne, żeby do, do każdego problemu, do każdej sytuacji podchodzić z pokorą, ale przede wszystkim z miłością. Czyli okej, godzimy się, nawet jeśli byliśmy szubrawcami, to się godzimy z tym, okej, byliśmy szubrawcami, teraz jesteśmy pięknymi ludźmi, którzy właśnie dostrzegają, którzy pielęgnują, którzy kiełkują, którzy, że tak powiem, jak w ogród, miłość, roz, roz, ta miłość rozkwita. Jeśli mamy taką energię przy sobie, miłość, słuchajcie, to pokonacie po prostu wszystko. I ja Wam życzę, życzę wszystkim znakom, wszystkim Wam, żebyście dostrzegali tylko miłość, żeby spotykało Was same cudowności, same szczęśliwości, żeby pojawiła się ta piękna magia, która nas, Was otacza, nas otacza e, dookoła i żeby spełniała wszystkie Wasze życzenia. I tego Wam bardzo, bardzo serdecznie życzę. Onefuturia, Wróżka Chandra. Pozdrawiam.